Gdyby to nie było, na gdyby, gdyby świat cały, obrót w niebieskim głębi, nie gdyby magik był doskonały. Dobra, kogo masz na myśli? No, ja magik, i ty. Jestem tego śpisz. Dzień dobry. To jest mi pierwszy, jak ty sobie to wyobrażasz. To znaczy, na no czego będziecie żyli? Ile chcecie? Stuwa. Wiem. Bo właściwie ja jak byśmy mieli się nazywać. A kto co to jest? Pak dźwięka głośnika. W jakiej ciąży? A jak myślisz? W jakiej ja mogę być ciąży, idioto? To to jest. stare wszystko, co ja mam na świecie. Jeszcze raz! Ej, a kasa? Później. A Justyna? Jak wam się układa? Przestań. Mam jedną pierdolną zrozumienie Zaburzenia emocjonalne Proszę, puść to na nie Powiem ci, że to fakt Powiesz mi, że to obciążone Pierdolę i tak rozejdziesz się po Halo? Jestem Bogiem. No, pomyłka. Ja jestem Bogiem, uświadom to sobie Słyszę słowa, z których was się na głowie. O rany, rany, jestem niepokonany Przez całe życie robię rzeczy, których nienawidzę A jak wreszcie chcę zrobić coś, co chcę, to mi kurwa nie wolno A słuchaj, ja nie wybrałbyś się ze mną na spacer? Wszystko ma swoje priorytety, niestety Wszystko ma swoje Wspady, zalety Hierarchia wartości Justyna, No o rozwój Przecież on cię zabił, idioto. To co teraz będzie? Kicha, kurwa, będzie. No widzę cię. Nie mogę już tak stary, nie dam rady. I żadnych biskup. Pan Sobański was zapowie? A co oni w ogóle grają? A skąd ja mogę wiedzieć?